Cześć, witajcie, z tej strony Haxor, to jest Crusader Kings trzy. Witam was po dłuższej przerwie. Wreszcie doczekaliśmy się Crusader Kings trzy po tylu latach. I w tej serii zagram Munster. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jak i zalajkowania tego filmu, jeśli wam się spodoba. Tak więc zaczynamy. Nasz władca nie ma żony. Dobra. To chyba ty możesz być. Którą tu siebie wezmę? Mam jakiegoś dziedzica? Mam. To ty będziesz miał tą. Dobra. Super. Możemy kogoś zaatakować? trzysta siedemdziesiąt pięć. No dobra. A na razie... Może Martial pójdę? O, tu już masz ten. Dobra. Dobra. To pójdę tu. Regiments. O kurde, tu już takie są. Ale to już za kasę, nie za prestiż, jak normalnie. Dobra. To na razie sobie to poczekamy sobie na razie, dobra. Realm, Crown Authority. Nie mogę. Aha, tu muszę mieć Casus Belli, dobra. Gdzie to jest? Council? Tak, Council. Fabricate Claim. Dobra. Fabrykę Claima. Dobra, mam na czwórce. No może sobie jeszcze później tego zaatakujemy. Bo ma ładne prowincje. sześćset dwadzieścia cztery wojska. No to ładnie, ładnie. Dobra, tylko jednego syna mam, ale pewnie urodzi się kolejny. Wow, w marszu mamy dziewiętnaście, super. Military. No, czempionów mamy wszystkich. No, rycerzy. Dobra.
A nie, nie chcę size. Dobra. Okej, co tu mamy? Wooden Barracks. Dobra. A tu już potrzebuję stówę na to wszystko. A Trade sto pięćdziesiąt. Nie, na razie nie. Poczekamy, aż to się skończy, ten claim. No i zobaczymy, jak to nam pójdzie w tej serii. No, bratanek, dawaj, chodź. No to jest bardziej taka luźna seria, tak to Crusader Kings trzy teraz, no to będzie więcej takich mniej ciekawych rzeczy niż tak naprawdę walki samej, więc jak macie jakieś pytania, to możecie je śmiało zadawać. Chętnie na nie odpowiem. I to jakoś po prostu też czas zajmie i... Dobra. Co tu jest? A, claimy. Dobra. Co to już mam tego claima? Tak. Declare war. Raise all armies. Idziemy. No i wygramy, no. Ładnie. Halo, armia. Że to się odklikuje ta armia, to ja naprawdę nie rozumiem. A do końca was wybiję. No. Wyrżnięci do końca. O, już perk się zrobił? Galant. Super. Chyba to albo... Nie, strategist zrobię, dobra. Super. Ty rządzisz? O, ty jesteś dowódcą. Super. No, jesteś bardzo dobry.
Dobra, już koniec. Enforce Demands. Victory. Disband all. No i super. Naprawdę bardzo krótka wojna. Będzie można się później może pokusić po jakąś kolejną. Fabricate claim. Tutaj. No, ja jestem osobą ekspansywną, <laughs> więc ja lubię po prostu mieć dużo ziemi, podbijać bardzo łatwo. Więc jak tutaj już mamy to, to już teraz będzie dobrze. Jak tu nam się <clears throat> zwiększają te? No, trochę się zwiększają. Your son, your vassal. Dobra. Nie mogę jeszcze, tak? tysiąc osiemdziesiąty siódmy. No, za siedemnaście lat, spoko. Nie ma problemu. Wow, już od razu zwiększa się mój limit wojska. Czy to jest takie drogie? Connacht, ile ty masz wojska? pięćset. W sumie teraz jestem chyba najsilniejszym państwem tutaj w Irlandii, więc to już nie będzie żadnego pewnie problemu. Dobra. Ale to enemy fatal casualties to ładnie. Super gościu. Naprawdę. Nie wiem, może się troszeczkę zmienię. Western Commander, nie no, High Nobility. Tak, pięknie. Trochę ci zmienię kolor. No i, no i super. Sorry, ja lubię takie rzeczy <laughs> robić, więc... Naprawdę. U mnie to jest norma, że ja takie coś robię. Ja po prostu uwielbiam coś takiego. Bawić się. Taksy.
Super. A, już teraz nie mogę. Bo oczywiście... O nie, no dobra. Oczywiście wydałem wszystko na claima. Nie masz żadnych sojuszy, nie? Nie masz. Dobrze. To miło z twojej strony. To miło z twojej strony, kolego, że zostaniesz podbity. O, już ucieka. <laughs> Ładnie, na morze ucieka. Gdzie ty płyniesz? Desant zrobić? Chłopcze. O, Martial Perk kolejny. Casus Belli Cost. Super. Co tu mam? Deliver a speech. Dobra. Dobra. Jestem ranny, ale Enforce demand. So be it. Dziękuję. Do widzenia. No, jestem delikatnie ranny. A tu mam nad ten? No właśnie, physician. Dobra, ty się przydasz. No, powiem wam, moi drodzy, ładnie rośnie już nasz kraj. Oczywiście wszyscy są słabsi ode mnie. Chyba że będzie jakiś sojusz po prostu. Dobra, jak nasz ród wygląda? Na razie mam, mam tylko jednego syna. Coś tu słabo ta żona nam rodzi. Ale mam wnuka. Nie, wnuczkę. O. Tak wyglądała jak wnuk <laughs> facet, dobra, ale... Hetero. No to, to co jest?
Rób dzieci. Dobra. Mm. Coś... Nie, jeszcze nie możemy budować niczego. Dobra. Nic nie możemy zbudować. Tutaj to, military. Regiments. O, coś mogę regimenty jakieś zrobić. Co raczej tutaj by się przydało za sto dwadzieścia pięć. Dobra. Dobra. Okej. Dobra, dobra. Musiałem coś szybko sprawdzić. Yy. Na razie to nic się nie dzieje. O, już nie jestem ranny, super. Ale chyba sobie coś zbuduję. Wetland Farms. A tak, no raczej sobie to zrobię. Niech będzie. A tutaj są tańsze rzeczy? Nie, oczywiście, że nie. Tu raczej na taksy, tu są rzeczy, nie, baraki też są. Ale raczej tu będę robił na taksy. No okej. Okay. Yy... Okej. <laughs> Hmm. Okej. <laughs> Okay. <laughs> No dokładnie. Dokładnie, niech wypiernicza no stąd. Dobra. Tutaj nic nie ma ciekawego. Coś by się tu znowu przydało podbić, nie? Konacht? Może. Może Konacht. To naprawdę już tyle walk jest. I bardzo dobrze. Jak Convert Fate? To jest inna? O, tu masz inną. Katolicyzm. To wiesz co, gościu, najpierw zmień. Najpierw zajmij się tym. Super. Kolejny perk. Movement speed. O.
Kurde, to też jest dobre. Na razie, na razie ten movement speed sobie zwiększę. Ile to ci zajmie? pięć lat. Co? Dobra. Jesteś katoliczką, tak? O. No i super. Już nie jesteś katoliczką. Dobra, to trochę zajmie. Ja tutaj zajmę się dobrobytem w naszym państwie. Jakiś outpościk na świeżo podbitych terenach. Bo coś tu słabo jeszcze z, z taksami. Dlaczego tak? Nie mam pojęcia. No okej. czternastu członków mamy żywych tutaj. Super. Że to się nie, nie rośnie, tak, że to nie rośnie szybciej. Kurde, dalej. O. Co tu mam? Dobra, to. Co tu mam? Dobra. No i super. O, tutaj daję busa do scholarship'u. Nephew tutaj rządzi. Cousin tu. No i tak was wszystkich podbiję, no. Nie ukrywajmy tego.
Dobra. Coś tu robimy, czy... Nie, tutaj się ten robi. O właśnie, jak to mogę... Ile? osiemset? O kurde, żeby zamek ulepszyć. W sumie już zarabiam pięć. Więc... O, nareszcie jest w ciąży. Super. Kurde, trochę to by to zajmie. Co tu mogę zrobić? Issues. Council position. Nie dostaniecie nic. No, dam ci. Tom. A tobie... Dam tobie Węgierkę. No i super. Wszyscy chyba w mojej rodzinie już są w małżeństwie, no i, no i super. Outliving child. Living child. Co? Nie. Mi syn umarł. O nie, dobra. Irish name. A good Irish name. Dobra. Eogan. Dobra, może być. A on już jest moim teraz herem, erem, tak? To dobra. No okej. Kingdom of Iceland. Ile mi brakuje? W sumie nie mogę tak żadnego tytułu stworzyć, bo to by mi pokazało. Okej.
Nie rozumiem, o co wam chodzi. Dobra. Oj, daj ten... Ten czy on, dobra. Okej. Jakoś to tam nam idzie ładnie. O, sto czterdzieści pięć już. Ładnie. Ja tu muszę mieć osiemset. Available perks. To. I co? Empty council position. Dobra. No, Spy Mastera mi się tu... Dobra. Okej. No, rozwijamy się, moi drodzy, rozwijamy ładnie. A, tutaj jeszcze to się robi, tak? Kurde, za głośne są te dźwięki. Jeszcze to nawracasz? Kurde, gościu, trochę ci to zajmuje. Coś myślę, że bardzo szybko dojdziemy do końca i stworzymy całą Irlandię. A później to pewnie pójdziemy na Szkocję i Anglię. A, na, na Norwegię, przepraszam. Okej. Dobra. Nie komentuję tego. Anglia cała podbita, nie. Jak to tak może być? Dobra, tu już się kończy. Dobra, tu też sobie stworzę coś do podatków, żeby je trochę zwiększyć. Nie masz męża. Okej.
No, za chwilę skończy się nawracanie na prawdziwą wiarę. Okej. No i super. No i ładnie. Kto by pomyślał, że ładnie za-, tak zarobimy. Dobra, farmy. A tutaj też coś powstanie. Okej. Okay. Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, bo w tym miejscu akurat będę kończył. Będzie tak, odcinki będą tak mniej więcej dwadzieścia pięć minut. Więc mam nadzieję, że wam się spodobał. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jak i zalajkowania tego filmu. Tak więc trzymajcie się i cześć!